Siemano, z tej strony Robert. Jesteśmy na, na Trollcrafcie ten i gramy w paintballa. Mamy bonusa. Dwie skrzynki. Jeszcze jedną. A, mam wędkę jakąś. Dobra, idziemy. Do czego to jest? LOL. Ale fajne. <laughs> Straciliśmy swój mój item. Nie. Sorry za to, że nie włącza mi się sprint, ale jakoś... Ale cofnęło. Ps. Kurde, zabił mnie. No nie no, ja, ja nie wierzę. Ja pierdolę, ale cofa. Sorry za przekleństwo. Ale to mi wkurwia. A mi się wydawało, że ja go zabiłem, a nie, nie tamten. Ale dobra. Przyjmujemy ich bazę. Wbiliśmy. Coś mi się wydaje, że te... Daliśmy radę. Teraz będzie może się kampić na niego? Kurde, zabił mnie. Hmm, Zero żyć mi zostało. Nie, koniec rundy. No i zwyciężyliśmy, ale fajnie. Zagram sobie jeszcze jedną arenkę.
Trochę sobie poczekamy, ale tam czternaście trzynaście sekund. O, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jesteśmy niebieskimi. Gramy. Pokażę wam miejsce, gdzie się fajnie kampi. Tylko się czasami można dwoma wejściami tam wejść, tym, tym małym albo tym takim większym. Fuck. Ale ewidentnie było ich tam za dużo. Fuck, i ta... Przegram, przegram to na pewno. Fucking... Bez przesady, ej. Nikogo nie zabiliśmy. Kurwa, ale lagi. Lagi są. No. Jednego zabiliśmy. No fuck jakie, no jeszcze punkty głupie tracę, że kurwa przecież... Ja pierdolę. Dobre. Na shifcie, na shifcie. Fuck. Dobra, dzięki za... za dzięki za oglądanie. Dajcie linka, znaczy laj, lajka, jak się, jeśli się podobało. Nara.